Mamo, czasem się z tobą kłócę jak Edyta ze swoją mamą. Czasem się martwię jak Aniela o swoją mamę. Czasem chciałabym, abyś rzuciła wszystko i pojechała wreszcie odpocząć, choćby w Bieszczady jak mama Milaczka. Ale pamiętaj, że cię kocham i jestem przekonana, że nie ma jak u mamy. Kryzys wieku średniego, wysokie schody, perfekcyjna Edyta, mniej perfekcyjna Kamila i Zuzanny czas na głupoty. Milenka miała kryzys wieku średniego. Jeszcze do niedawna nie zdawała sobie sprawy, że to kryzys. A nawet nie wpadła na to, że trzydzieści sześć lat to jest akurat wiek średni. Przecież ona nie czuła się staro. Ba, czuła się niemalże tak młodo jak Zuzanna, jej, cóż za okropne słowo, pasierbica. A gdyby się tak dłużej zastanowić, to czasem duchem była nawet zdecydowanie młodsza. Nie wiedziałaby nic o kryzysie, który ją dopadł całkiem znienacka, gdyby nie jej mąż Jacek, który poprzedniego wieczora ujrzał ją wpatrującą się z zachwytem w umięśnionego mężczyznę na ekranie telewizora i z zapałem wymachującą nogą. „Ukochoj się!” krzyknęła pełną piersią Milena. Jacek spojrzał na żonę z powątpiewaniem. Najwyraźniej było z nią coś nie tak. Jacek do końca nie wiedział, czy nowe oblicze żony mu się podoba. „Dalej z tym życiem!” Milenka wtórowała mężczyźnie, który skądinąd wydawał się sympatyczny i w normalnych okolicznościach Jacek pewnie by go polubił. Ale zachwyt w oczach żony, gdy ta patrzyła na niego, zdecydowanie osłabił jego sympatię do pana z telewizora. „Nie martw się”, powiedział cicho. „Nie martw się, kochanie. To minie. To naprawdę niedługo minie.” Milenka się wcale nie martwiła. Była wręcz w niebo wzięta. Kuczaj, którego odkryła w ubiegłym tygodniu na Instagramie, powodował, że czuła się młodsza, piękniejsza, lżejsza i cóż mówić, czuła się jakaś taka bardziej ukochana. Tego kwietniowego sobotniego poranka również ćwiczyła. Ostatni wdech i wydech. Trening zakończony. Nie podejrzewała siebie o to, że tuż przed czterdziestką będzie skakać przed telewizorem i na dodatek będzie to robić z zachwytem. Przecież ona nie ćwiczy. Przecież ona nie biega. Ba, nie rusza się. I w ogóle jeżeli chodzi o sport, to jest najgorsza, najgorsza na świecie. Albo i we wszechświecie. Tego była pewna. Niemniej jednak obudziła się pewnego dnia z myślą, że, ku swojemu zaskoczeniu, już nie będzie coraz młodsza. Nie będzie też chudsza, o ile nic z tym nie zrobi. Tęsknie wracała do dawnego czasu, gdy ważyła osiemdziesiąt kilo i myślała, że to dużo. Tamtego wrześniowego poranka znowu stanęła na wadze. I ta nikczemna zołza pokazała jej liczbę, o której nie chciała mówić, myśleć, a najlepiej jej pamiętać.
Oczywiście wtedy przeszło jej przez myśl, że jest taka bardzo nieszczęśliwa, iż to nieszczęście powinna natychmiast osłodzić sobie czymś przepysznym, na przykład lodami o smaku słonego karmelu. Ewentualnie tiramisu z przepysznymi kawałkami małych biszkopcików. Na szczęście jednak od tamtego czasu minęło kilka miesięcy i udało jej się zgubić ponad trzydzieści kilo. Do tej pory nigdy jej to nie wychodziło. A teraz konsekwentnie dążyła do celu. Kilka razy w tygodniu ćwiczyła w zaciszu domowym, tak by absolutnie nikt jej nie widział. A miała też plany, by zacząć biegać. Ale to za chwilę. Jak już przestanie tak dyszeć przy każdym kroku i zacznie przypominać człowieka. Szczupłego człowieka. Chociaż chyba już tak trochę jest, bo ostatnio córka jej powiedziała, że mama zaczyna przypominać inne normalne mamy. To był chyba komplement. Jacek! Obudziła męża. Mm? Zapytał mężczyzna, nie otwierając oczu. Poprzedniego dnia czekał na Zuzannę, siedemnastoletnią córkę, aż wróci z imprezy. Musiał na nią czekać. Obowiązek ojcowski mu to nakazywał. Oj, pamiętał on, co się robiło, gdy miało się siedemnaście lat. Do tej pory zastanawiał się, jak udało się jemu i jego przyjaciołom przeżyć i, co najważniejsze, wyrosnąć na statecznych, dojrzałych, uczciwych ludzi. Najchętniej by tę swoją córkę obwąchał po tych imprezach. No ale przecież nie wypadało. Pozostało tylko zaufać psu, że ją dokładnie obwącha i w razie czego wywęszy jakieś świństwa i sobie tylko znanym sposobem swoje podejrzenia przekaże Jackowi. Na Parysie Antoniu zawsze można było polegać. Już nieraz się o tym Jacek przekonał. Jacek! Powtórzyła Milenka głośniej. Coraz częściej miała wrażenie, że po dziesięciu latach małżeństwa mają mniej czasu dla siebie i już nie jest tak jak kiedyś. Tak, kochanie? Jacek ziewnął. Czy ja ci się nadal podobam? Jacek spojrzał na nią wnikliwie. Jeszcze się w życiu nie nauczył tego, że jak kobieta pyta o takie rzeczy, to absolutnie nie można mówić szczerze, tylko trzeba chwalić, niezależnie od tego, co by się działo. Jego żona wyglądała na trochę zmarnowaną. Stała przed nim w powyciąganych spodniach od dresu, w szarym t-shircie z mokrą plamą na brzuchu i na plecach. Włosy miała spięte na czubku głowy. Być może wcześniej to coś było z chludną fryzurą, ale teraz większość włosów spadała jej na czoło. Cała twarz była czerwona, jak po wielkim wysiłku. No, co tu kłamać. Milenka nie wyglądała zbyt atrakcyjnie. Mmm, zamruczał Jacek. Co mmm? Milenka się zaniepokoiła.
No, chciałem powiedzieć, że bywało lepiej, szepnął cicho Jacek. Gdyby wiedział, jakie skutki wywoła ten jego nieśmiały szept, ugryzłby się szybko w język i nie rzekł ani słowa. Bywało lepiej? Zasyczała Milenka. Ku swojemu zaskoczeniu Jacek kilka lat po ślubie zauważył, że jego żona umie syczeć. Jak wąż. Nigdy za wężami nie przepadał. No, wiesz, Milenko, masz inną fryzurę. Może trochę inaczej jesteś ubrana. Niczego nieświadom Jacek brnął dalej. Milena zacisnęła usta. Jeśli chodzi o zwierzęta, to Jackowi ta mina przypominała żółwia. On też czasem ma tak zaciśnięte usta. Pokręcił głową, układając się wygodniej w pościeli, co też Milence się stało, że tak rano domaga się komplementów. Kochał ją bardzo i nie wyobrażał sobie innej kobiety u swojego boku. Czy to nie wystarczy? Przecież skoro się w niej zakochał, ożenił się, ma z nią dwoje dzieci, to coś znaczy, prawda? O właśnie, dzieci. To z nimi niedawno był w zoo i pewnie dlatego ma takie skojarzenia zoologiczne. Ale zawsze to lepiej wąż i żółw niż jakaś hiena. Milence natomiast wydawało się, że jest prosiakiem. Spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Jeśli chodzi o porównania związane z fauną, to naprawdę przypominała takiego różowego prosiaczka. Spoconego. Czy prosiaczki się pocą? Nie wiedziała. Zerknęła jeszcze raz krytycznie na siebie. O nie. W domu nie będzie ćwiczyć w powyciąganych dresach. Nie będzie tutaj mąż narzekał na nią. I wyzywał jej od brzyduli. Nie będzie.